Siema, ostatnio sprzątałem szufladę z narzędziami i natknąłem się na produkt, który bardzo dawno temu kupiłem i w ogóle nie używałem. Głównym powodem, dla którego kupujemy szczypce do zagniatania konektorów na końcówkach kablowych, jest chęć ułatwienia sobie pracy, no i zapewnienie dobrego połączenia konektora z przewodem. Nie chcemy takiej sytuacji, aby luźny przewód wysunął się i doprowadził do zwarcia pożaru. Chodzi mi o na przykład takie konektory jak ten, są różnego rodzaju. Tutaj bardzo ważne jest to, żeby on był odpowiednio zaprasowany na przewodzie, no i żeby nie było takiej właśnie sytuacji, że przewód wysunie nam się. Na rynku jest wiele produktów. Ja pokażę tutaj pierwsze narzędzie, jakie kupiłem i które zraziło mnie do używania podobnych innych firm. Kilka miesięcy temu skusiłem się na produkt od Knipexa. Ja zawsze obok tego produktu przechodziłem bardzo obojętnie, z tego względu, że miałem już doświadczenie z tym narzędziem. Ale postanowiłem, że no, skoro mam jakieś wolne środki pieniężne, to spróbuję. No i kupiłem sobie go. W porównaniu tego Knipexa z tym niemarkowym produktem jest przepaść bez dna. Ale zacznijmy od początku. Przede wszystkim zobaczmy sobie na grubość. Tutaj mamy jakieś 2-3 mm. Tutaj jest około 5. Chodzi mi o grubość blachy. Grubość blachy ma bardzo duże znaczenie. Przede wszystkim narzędzie jest bardziej stabilne. No i bardzo ważne jest to też w przypadku, gdy zagniatamy końcówki, czyli te konektory na przewodach. Przyglądając się bliżej tym produktom, to one są bardzo zbliżone. Zarówno tu, jak i tu mamy możliwość zaprasowania konektorów na przewodzie od 1,5 do 6.
Tutaj mamy takie otwory. Bardzo wiele osób nie wie w ogóle, do czego to jest. Wyjaśnię to nam może na początku w przypadku Knipexa. Jeżeli mamy takie śrubki i chcemy je skrócić, jeżeli wiemy, że to jest na przykład M4, to jak tutaj mam otwór M4, wkręcam sobie tą śrubkę i następnie, jeżeli wiem, że chcę ją przyciąć na przykład na 1 cm, no to ją przycinam i następnie wykręcam. Wykręcenie spowoduje, że gwint powróci do pierwotnej postaci i możemy bez problemu taką śrubkę wkręcić do nakrętki. Tutaj producent poszedł już naprawdę po bandzie i nawet nie nagwintował tego otworu. Tutaj to przechodzi po prostu na wylot. Jak przytniesz w ten sposób taką śrubę, to gwarantuję Ci, że gwint zostanie uszkodzony i nie będzie szans wkręcenia w nakrętkę. Następnie tutaj jest możliwość przecięcia przewodu. Jak widać, to nie tnie, tylko miażdży ten przewód. W przypadku Knipexa jest to proste. Jest to spowodowane tym, że ten Chińczyk zamalował to. Normalnie to powinno być po zamalowaniu naostrzone. Tak jak tutaj. Widać, że ta część tutaj się świeci, bo jest naostrzone. Tak samo tutaj. Ta część służy do ściągania izolacji. To jest przewód 2,5. Jak widać, nie ma problemu. A zobaczymy jeszcze, jak to działa w niemarkowym produkcie. No. Dobra, powiedzmy, że jak się przygniecie tą izolację, to zejdzie, ale to jest słabe. Dobrze, a teraz pokażę Wam jeszcze tą najważniejszą część, czyli zapracowanie konektora na przewodzie.
Ściągnę sobie tylko kawałek izolacji. Użyję w tym przypadku Knipexa, bo tak jak widzieliście, w przypadku tego produktu no jest to dosyć utrudnione. Tutaj widać, no, może troszeczkę więcej nawet ściągnę tej izolacji. Widać, że tutaj mi wystaje kawałek przewodu już odizolowanego. No i teraz spróbuję zacisnąć ten konektor na przewodzie. Tak on to robi, a takie jest połączenie. Zrobię to jeszcze w przypadku Knipexa. No jak widać, jest różnica też. A czemu się tak dzieje, że z tego niemarkowego produktu to wypadło? Słuchajcie, zobaczcie, jak te szczęki nachodzą na siebie. Tutaj mamy płaską tą powierzchnię z jednej i z drugiej strony. Więc te zaciski idealnie zacisną nam konektor. A tutaj, tu widać na przykład, że tam gdzie jest szóstka, to mamy otwór. A tutaj no, powstaje prawie szczelina. To nie ma prawa działać. To znaczy, że ta blacha nie jest odpowiednio wyprofilowana, aby zagniatać konektory. Do czego się to nadaje? Och, naczelny wodzu, proszę otworzyć okno. Szukając takiego produktu dla siebie, jeżeli chcemy być zadowoleni z jego używania, no to musimy niestety zwrócić uwagę na jakość wykonania i jakość tego produktu.
Jest to niestety bardzo trudne w przypadku, gdy kupujemy produkt przez internet, dlatego że producenci, jak i sprzedawcy wypisują różne frazesy, jakie to narzędzia są cudowne. Mówię oczywiście o tych niemarkowych produktach, bo w przypadku tych markowych no to jest zupełnie inna praca. Oczywiście te markowe produkty są często nawet siedmiu-, ośmiokrotnie droższe, no ale tak jak zauważyłeś, tutaj jedynie co będziesz robił, to będziesz rzucał mięsem słownym na ten produkt, bo on nie spełnia w ogóle żadnego zadania. Jeżeli chcielibyśmy na przykład coś takiego zakupić w sklepie, no to bardzo często też jest niestety utrudnione. Chodzi mi o taki sklep jak na przykład market budowlany, dlatego że bardzo często te produkty są zapakowane w takie plastikowe opakowanie blistrowe, no i jeżeli chciałbyś bliżej się niemu przyjrzeć, to niestety opakowanie trzeba otworzyć, a jak je otworzysz, to automatycznie produkt jest już Twój. W tym odcinku będzie to już wszystko. Obejrzyj sobie jeszcze moją recenzję tego produktu. Ja tą recenzję zrobiłem kilkanaście miesięcy temu. Linki wyświetlą się na końcu tego filmu. Dziękuję Ci za oglądnięcie i cześć.